Grasz? Mamy godzinę piętnastą pięćdziesiąt, cztery godziny do koncertu. Dzisiaj, dzisiaj robimy live'a i dziesięć minut. Tu Marek, nasz realizator dźwięku, walczy z konsolą. Dzisiaj dość nietypowo, na trochę innym sprzęcie. Dziś na trzech tylko, nie, na czterech. No jeszcze tam i tu. Tak, no ta jest nasza emisyjna. <laughs> Yy, a co, co, co chwilę jest coś nowego, co tydzień in, inna technologia. Się dźwiękiem za bardzo nie interesujemy, no ale tutaj trzeba kolegom w potrzebie z radia pomóc. Pięć kamer, Full H D, obrazki, podglądy, tali, wszystko jest. Wszystko Politechnika zakupiła, wszystko mamy. Studio pięć kamer, tak jak mówiłem wcześniej. Tu pierwsza kamera nasza prowadząca, jedna z profilu, jazda tam za kolegą. Yy, kamera tutaj kolejna profilowa i z tyłu na razie jeszcze nie podłączona kamera, która będzie zza perkusji yy, robić taki kontrplan. Jeżeli chodzi o światło, to co widać na, tutaj na, na, na sztankietach powieszone. Yy, wczoraj z, z kolegami po, poustawialiśmy światełko. Głównie żarowo świecimy, nie mamy niestety innych możliwości. Yy, jak to będzie wyglądało, no to będzie można zobaczyć po nagraniu.
Chodźcie na jego bloga, naprawdę.
Ja nie mam bloga.
Ale właśnie go nagrywa.
A, pozdrawiam. <laughs> Raz, raz. Słychać mnie tam w tym? Raz, raz. Raz, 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 raz. O, tu mnie słychać. A jak w y, tych, i jak, jak w tych beltpackach? Raz, dwa, trzy, cztery. Trójeczka, słyszysz? Halo, halo? Słychać? No dobra, to co, przedzwonimy tali. Okej. A ja nie mam jeszcze podglądu z jed... Aha, to jest to. Nie, nie mam podglądu z y, jedynki. Zdechła. Kamery są podłączone S D I-em, czyli standard... Nie, to jest szeregowy interfejs równoległy. Zapewnia on jakość obrazu w, no, w najwyższej jakości, praktycznie to jest standard broadcastowy. Przesyłany zwykłym kablem koncentrycznym. Najwyższy kabel, najwyższa jakość. Tylko, tylko u nas, tylko w styku. Yy, trzy gigabity na sekundę, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, osiem bitów albo dziesięć, zależy od kamery, nasze dają osiem. I po prostu full wypas. Lepiej być nie może.
Będziemy teraz ustawiać sobie interkomy i tali. Tali to są te czerwone lampki, które się tutaj świecą. To jest taki system powiadamiania operatorów o tym, że są oni na, na żywo, że tak powiem, na wizji. W lewym monitorze na górze podpisanym jako program widzimy to, co w danym momencie leci na antenie, że tak powiem. I w momencie, kiedy jakaś kamera zostanie przez realizatora wbita, no to zapala się czerwona lampka na monitorze i zapala się ta lampka u operatora, kam- yy, operatora w, albo w wizjerze, albo w jakimś tam zewnętrznym urządzeniu. Dzięki temu on wie, że jest na żywo, że musi w miarę spokojnie ruchy robić, no i zachowywać się jakoś przyzwoicie, nie tak jak tacy bezcelni jacyś. Marku, jak wam idzie?
Raz. Idzie nam bardzo zajebiście, generalnie jesteśmy na dobrej drodze jak zawsze i wszystko będzie działać minutę przed koncertem.
Wszystko działa. Tutaj proszę bardzo, tali jest. Tutaj kamera, jedynka proszę, statyczny, tak dość ciemno. O, nawet jedyneczka działa. Wszystkie kamery chodzą. Zbalansowane, tali ustawione, interkomy działają. Także nic, tylko po prostu wciskać guzik i jedziemy.
Czas.